Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Właśnie tutaj prosto z Podlasia dotarliśmy dzisiaj rano, mamy święto niepodległości, także tutaj przy okazji życzymy wszystkim powodzenia, a dotarliśmy prosto z Podlasia.
Tak jest. Mamy biało-czerwoną, jak to święto.
Właśnie takiego biało-czerwonego gołębia przywieźliśmy od kolegi Mariusza Dmitruka.
Tak. Tak, to jest od Mariusza Dmitruka. Znamy te gołębie już dużo lat.
To jest córka Lubita, to jest tego jego bardzo znanego gołębia.
Tak. Dlatego ją wzięliśmy, bo znamy te gołębie i wiem, gdzie latają po nich. Zobaczymy, jak z niej ona jest, co prawda 9. rok już, ale myślę, że wszystko będzie z nią dobrze. Jakieś tam młode się wyciągnie za te pieniądze, to praktycznie chociaż 2-3 młode się wyciągnie i już mamy dużo, dużo więcej do przodu.
Chodzi ta... O.
Jest piękna samica, dobrze utrzymana. No mówię starsza, czy już nie ma już tej witalności, ale no jest warte te pieniądze zapłacenia.
U Mariusza takie gołębie tam właśnie można nabyć też.
Co do, jeszcze, no mówię, jeszcze samczyka ściągniemy, tylko sobie teraz musimy poszukać tam w tych rodowodach, co do niej nam będzie pasowało.
Ale chodzi nam o Janseny, bo to też jak są ze Staffa Van Red, to też były na Jansenach oparte.
Tak. I tutaj sobie weźmiemy.
A mówię, to jest córka tego samca Lubita. On już go nie ma, ale tam na internecie, na stronie internetowej, którą podaliśmy, można tak oczywiście zobaczyć rodowód, wszystko, także tam te gołębie są znane.
Tak, lubi. Są zdjęcia chyba nawet, nie? No zobaczymy.
Także o, ten już gołąb trafił, także Mariusz, pozdrawiamy i dziękujemy, a trafił już do Maćka, do Włodzika, tutaj do Kosakowa, do tutaj gołębi rozpłodowych.
Tak jest. No i zobaczymy, co z niego uchowamy.
O, także dziękuję.
A co do
A tu przy okazji właśnie zobaczmy, o.
praktycznie jest, jeszcze wczoraj przyjechało 5 gołębi, które będą dorzucone do nich za parę dni. Te już są wypuszczane. Dzisiaj za chwilę je wypuścimy, choć dzisiaj jest bardzo brzydka pogoda.
No, za ładnie nie jest.
Ale i tak muszą być codziennie puszczane, czyli za chwilę je wypuścimy.
To już Maciek, ty sam nagrasz sobie filmik,
Zobaczymy, jak to wszystko tu wygląda. Nie wiem jeszcze, bo tu dużo ludzi dzwoni, że jego gołębi nie ma. One jeszcze wszystkie nie przechodzą przez statystyki. Bardzo ciężko je nauczyć ze względu na to, że bardzo szybko ciemno jest i muszę otwierać im wejścia główne, bo tak, nie ryzykować, bo to coś musiało zostać i już pióra leżą.
żeby nie ryzykować, żeby zostawały na noc, no. O, właśnie, o, tutaj, czyli obrączki nie mamy, to ale w żołądku tego będzie drapieżnika.
Nie, ale no mówię, tu też, o, czyli albo tutaj i tutaj.
No, czyli coś zostało. No to jest niestety urok lotów zimowych.
Sowa chodzi, wieczorem zabiera to, co zostaje na dachu, dlatego mówię, musi to trochę potrwać, nim one się nauczą wchodzić.
No. Dobrze, ale tu już gołębia mamy, także bardzo zachęcamy wszystkich do zainteresowania się tymi u kolegi Mariusza.
A teraz jeszcze raz pokazujemy. Biało-czerwona. Piękna.
Bardzo ładny gołąb. Dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Dobry lot.